Cześć, tym razem z Londynu. W zeszłym tygodniu, jak pewnie wiecie, mówiłem Wam o tym, w jaki sposób korzystać z saloników biznesowych i robić to za darmo na lotniskach. Dzisiaj mam okazję z tej wiedzy skorzystać i z lotniska w Londynie chcę Was dzisiaj zaprosić do odcinka mojego blogu, który nazywa się MentalPower, a tematem tego odcinka będzie to, w jaki sposób radzić sobie ze stresem. Serdecznie zapraszam. Otóż jak mawia Daniel Kahneman w swojej książce Pułapki myślenia, nie każdy z nas jest w stanie w łatwy sposób zmienić swój stan emocjonalny i ja się z tym absolutnie zgadzam. Natomiast każdy z nas jest w stanie reagować pozytywnie na stres albo też poradzić sobie ze stresem tym, że tak zorganizuje swoje życie, żeby po prostu sytuacji stresowych uniknąć. Czyli tutaj nie jest to wiedza psychologiczna, jest to bardziej wiedza menadżerska, wiedza logistyczna, żeby nie tylko ze stresem sobie radzić, ale po prostu do tego stresu nie doprowadzać. I moja inspiracja na dzisiaj dla ciebie jest taka, żebyś wziął sobie, czy też wzięła sobie kartkę papieru i wypisała na tej kartce papieru pięć sytuacji, które najbardziej cię w twoim życiu stresują. Bez względu na to, czy to będzie praca, czy życie osobiste, odpowiedz na pytanie, jakie pięć rzeczy najczęściej wywołują u mnie stres, napięcie, ciśnienie, jakiś niepokój. Jeśli już na kartce będziemy mieli te pięć rzeczy, to pytanie nie brzmi, w jaki sposób będziemy e, radzić sobie z tym stresem po tych sytuacjach, tylko pytanie brzmi zupełnie inaczej. Inspirując się Kahnemanem, zadajmy pytanie, co możemy zrobić, żeby tych pięciu sytuacji w swoim życiu uniknąć. Dajmy na to, że rozmowy z pracownikami są dla ciebie czymś, co cię stresuje i co za każdym razem wprowadza cię w niepokój, w dyskomfort. Więc być może nie ma sensu szukać jakiejś metody, która by sprawiała, że ten dyskomfort będzie mniejszy. Większym sensem być może byłoby to, żeby znaleźć sobie menadżera albo dyrektora, który lubi rozmawiać z ludźmi i po prostu tak mu delegować zadania, żeby to on musiał się ze swoimi, z twoimi pracownikami komunikować i zdawał ci tylko raport z tego, jakie są wyniki tego procesu. Krótko mówiąc, delegując zadanie na jakiegoś pracownika z twojej firmy, delegujesz również cały stres, który pojawia się w danej sytuacji. A jeśli jest coś w twoim życiu osobistym, co cię bardzo stresuje, na przykład, nie wiem, płacenie rachunków, czy rozmowa z jakąś osobą z twojej rodziny, czy też być może to, że ciągle się gdzieś śpieszysz, zadaj sobie pytanie, jakie zmiany w twoim życiu, jakie nowe nawyki mogłyby spowodować, że te sytuacje będą się zdarzały dużo, dużo rzadziej w twoim życiu. Inspiracja na dziś i to, co chcę wam w tym odcinku przekazać, jest taka. Zamiast reagować na stres i wymuszać na sobie zmianę stanu emocjonalnego, spróbuj jak menadżer zadać sobie pytanie, co możesz zrobić, żeby uniknąć sytuacji stresujących.
No cóż, na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że ta lekcja wyda Ci się interesująca i przede wszystkim możliwa do wprowadzenia jak najszybciej w Twoim życiu i serdecznie Cię do tego zachęcam, bo stres to jest jedna z rzeczy, które najbardziej nas wypalają i przyczyniają się też do wszystkich chorób cywilizacyjnych, które dzisiaj znamy. Warto z tym stresem sobie radzić i po prostu do niego nie dopuszczać. A w przyszłym tygodniu bardzo ważny dla mnie odcinek, już piętnasty, więc w pewnym sensie jest to jakiś tam mały jubileusz. I w tym odcinku opowiem Ci prosto z Sydney, z Australii, o jednej bardzo ważnej rzeczy, ale też być może zaskoczę Cię w takich kwestiach marketingowo-P R-owych związanych z tym blogiem. Więc jeśli będziesz miała czas, będziesz miał czas, w przyszły poniedziałek o siedemnastej widzimy się znowu na MentalPower, a dzisiaj poproszę o łapki w górę, o jakieś komentarze. Życzę Ci udanego dnia i jesteśmy, mam nadzieję, w kontakcie. Pozdrawiam Cię z Londynu. Pa, pa.
Hattest du C, ich hatte D oder umgekehrt?
Ja. Nee, ich hab.
drei C, ne? Das hier ist.
Genau.
Du bist
Die halt nicht Englisch, also nicht keinen Pass haben, die müssen dann fünf Jahre mindestens hier sein, damit sie äh, Residence Permit kriegen. Und dann halt für alle. Und ich sag, okay, bezahlt man schlecht, aber letztendlich was die sind, die verarbeiten bei nicht. Und ich